Wspaniałe warzywo, niesamowity smak, w szczególności właśnie z działki, a można arbuza bez problemu uprawiać w Polsce. Ja tutaj mam dwie odmiany, Janosik i Rosario. Jest oczywiście mnóstwo innych odmian o różnych kolorach środka, zewnątrz. Pozdrawiam bardzo arbuzowych zapaleńców. A teraz zaczynamy arbuz. I tutaj u mnie będzie uprawa jakby na dwa sposoby, jeśli chodzi o rozpoczęcie. Pierwsza, siew bezpośredni, druga, podkiełkowanie. Więc część arbuza będzie podkiełkowana i potem wsadzona do doniczki, a część arbuza będzie bezpośrednio właśnie do tej doniczki wsiana. Ja arbuz uprawiam z rozsady. Zdecydowanie polecam zrobienie rozsady, ale zdarza się, że uprawa z siewu wprost do gruntu również się powiedzie. Należy wtedy jednak zadbać o odpowiednią temperaturę i jeśli mamy uprawę w nieosłoniętym gruncie, to można zrobić mały tunelik, aby początkowo zwiększyć temperaturę arbuzowi. Można też przykryć glebę agrowłókniną białą. Siew na rozsadę od marca do kwietnia. Głębokość siewu 2 cm. Wysiew. Siew po jednym nasionku do pojemników około 400-500 ml. Ja tutaj mam 500 ml. Można też siać po 2-3 nasiona i później pozbyć się słabszych roślinek, odcinając je przy ziemi. Wschody z reguły do tygodnia. Najlepsza temperatura kiełkowania 25-30 stopni. Później można zmniejszyć temperaturę o kilka stopni. Jeśli jednak sadzonka będzie trzymana od początku w trochę niższej temperaturze, to nie powinno się nic złego stać, tylko wschody zwykle będą chwilkę dłużej trwały. I tutaj teraz jest problem, bo w domu rozsada jest nawet trudna do zrobienia, szczególnie jeśli w pomieszczeniu jest bardzo ciepło i jest mało słońca. I tutaj ja będę miał arbuzy w growboxie, jak również w tunelu, bo można zaryzykować nawet zrobieniem rozsady w tunelu foliowym lub szklarni. Wtedy jeśli zapowiadają chłodniejsze dni, to warto przykryć rośliny, na przykład agrowłókniną białą. I u mnie to będzie wyglądało tak, że trzymam część w growboxie, a część będę trzymał właśnie pod folią. Tylko pod folią będę dawał te arbuzy dopiero jak już będą przy wschodach, jak już lekko tam wzejdą. To wtedy te arbuzy dam pod folię. Dobrym sposobem na szybsze wschody jest podkiełkowanie nasion arbuza. Nalewamy wodę letnią do szklanki. Wrzucamy nasionka do wody. Moczymy je około 2 godziny. Po tym czasie wyciągamy nasionka, wkładamy je pojedynczo, może też po kilka sztuk, ale ja preferuję pojedynczo. W wilgotny papier toaletowy lub ręcznikowy, który zawijamy na dwie części, tak aby nasionko było z każdej strony przykryte papierem. Całość wkładamy do woreczka strunowego, który później zamykamy. Woreczek umieszczamy w ciepłe miejsce, np. blisko grzejnika, dekodera. Około 2-4 dni później nasionka powinny wykiełkować. Teraz można już siać nasionko na rozsadę. Przy takiej uprawie należy szczególnie zwrócić uwagę, aby do momentu wschodów nie przesuszyć gleby. Dlaczego można podkiełkować nasiona? Aby wschody były szybsze i pewniejsze. Podlewanie rozsady. Rozsadę podlewaj tak, aby gleba była lekko wilgotna.
Hartowanie. Polecam zahartować rozsadę 10 dni przed sadzeniem, obniżając stopniowo temperaturę i mniej podlewając. Ja robiąc rozsadę w tunelu trochę zmniejszam podlewanie. Produkcja rozsady trwa lekko ponad miesiąc, do 1,5 miesiąca. Arbuz powinien mieć minimum jeden dobrze rozwinięty liść właściwy. Stanowisko powinno być słoneczne i dobrze jakby było osłonięte od wiatru. Wrażliwość. Arbuz jest wrażliwy na przymrozki.
To są arbuzy podkiełkowane. One lada moment wzejdą. One potrzebują, żeby je teraz też podlać, chociaż wilgoć jeszcze jest, ale to, co jest podkiełkowane, potrzebuje tej wilgoci stale. Nie może przesuszyć się gleba, bo to nam się zepsuje i to nam nie wzejdzie. Więc tutaj tak, ten arbuz już musi zostać przeniesiony albo do tunelu, w inne miejsce. On tutaj nie może być, bo już pod wieczór, jakbym przyszedł z pracy, bo zaraz idę do pracy, więc jakbym przyszedł z pracy, to ten arbuz już by był taki, bo on by szukał słońca, by szukał tego światła i by to było tak niekorzystne, że ten arbuz nie nadawałby się już do sadzenia. Tak jak tutaj. Ten arbuz wszedł dosłownie moment i on jest taki. I on już się do sadzenia nie nadaje. On już jest do wyrzucenia. Tu macie właśnie ten arbuz i on tutaj rośnie dobrze. Mimo tego, że ma ciepło, bo on lubi ciepło, to ma też dostateczną ilość światła.
Tutaj mamy arbuzy, cukinie, melony, też za niedługo będą patisony i też chyba jakaś dynia już jest. Jak coś jest blisko wschodów, przenoszę właśnie tutaj. Dzisiaj sadzenie arbuza. Najpierw sadzenie arbuza pod folię, bo teraz jest już w miarę odpowiedni czas. Jeśli chodzi o sadzenie do nieosłoniętego gruntu, jest jeszcze na to czas, jeszcze jest według mnie troszeczkę za wcześnie. Ja będę to sadził tak mniej więcej za 2 tygodnie, czyli tak w połowie maja. A jak chcecie mieć informacje o uprawie arbuza i 63 innych warzyw na papierze, to zapraszam do zakupu mojej książki na stronie infouprawa.pl. Książki o uprawie 64 warzyw. Można też ją kupić na Allegro. Sadzenie rozsady do szklarni tunelu od końca kwietnia. Sadzenie rozsady do nieosłoniętego gruntu od połowy maja. Można zaryzykować od początku maja. Ja jednak ze względu na pogodę tak myślę, że właśnie będzie to połowa maja. Rozsadę trzeba przesadzać bardzo ostrożnie z całą ziemią. Po prostu należy dbać o to, aby podczas sadzenia nie uszkodzić korzenia. Sadzimy tak, jak roślina wcześniej rosła. Jeśli jednak sadzonka nam wybiegła, łodyga urosła za długa, to można posadzić ją głębiej, pamiętając, żeby nie zasypać rozwidlenia, z którego wychodzą listki. Rozstaw co 80-100 cm w rzędzie, co 100-150 cm między rzędami. U mnie uprawa w tunelu tak troszeczkę ciasno, ale tak myślę, że fajnie to wykombinowałem, że zmieściło się 5 sztuk. Nie jest to uprawa w jednej linii, ale tak myślę, że właśnie fajnie mi to wyszło.
Jeszcze ważną informacją jest stanowisko. Stanowisko powinno być słoneczne i dobrze jakby było osłonięte od wiatru. Oczywiście arbuz nie jest łatwy w uprawie, wiele warzyw jest w tej uprawie łatwiejszych, ale przy korzystnej pogodzie uprawa w nieosłoniętym gruncie powinna się bardzo dobrze udać. Podlewanie. Ziemia nie powinna być przesuszona, dobrze jak jest wilgotna, ale nie bardzo mokra. Jeśli gleba jest mocno przesuszona, to nie podlewaj jej dużą ilością wody w jednym momencie, ponieważ może to niekorzystnie wpłynąć na owoc arbuza. Gdy dojrzewają owoce, to trochę ograniczamy podlewanie. Najlepiej podlewać blisko korzenia i nie lać wody na liście. Przykładowe choroby i szkodniki: fuzarioza, gąsienica, mączlik, mączniak, mszyca, kanciasta plamistość, przędziorek. Chociaż nie jest to konieczne, to warto na wszelki wypadek podłożyć coś pod owoc, tak aby zmniejszyć prawdopodobieństwo, że ten owoc zacznie gnić. Można dać na przykład agrowłókninę czarną, agrotkaninę. A tutaj arbuzy w tunelu już przetrwały swoją pierwszą noc. Tak one wyglądają. No nie są za duże te, ale będą bez problemu rosły. Ten tutaj to jest z Growboxa, hartowany tutaj pod folią, więc myślę, że też będzie wszystko ok. Ale zobaczymy, jak on będzie właśnie rósł w porównaniu do tych. Dwie sztuki wymieniłem na nowe. W zeszłym roku też tak miałem, że coś mi tam padło, ale już potem wszystko rosło ok. Tutaj widać, że te arbuzy zaraz ruszą, a jak one ruszą, bo na początku one się tam wolno, muszą się tam przyjąć ten, a jak potem zaczną ruszać, jak potem zaczną rosnąć, to będą pięknie mi tutaj zarastały. One są pod folią, według mnie zagrożone nie są. Ja tutaj nie będę nic robił, poza tym, że po prostu tą folię zamknę, bo to też jest ważne, żeby pozamykać wszystkie folie, jak ma być bardzo zimno w nocy. Też jeśli chodzi o zamykanie folii, to to jest też taki sobie temat, ponieważ część osób za bardzo zamyka folię. Wiecie, jest, nie wiem, 10, kilkanaście stopni jest, 12, 13, oni dalej zamykają tą folię. I według mnie to wtedy jest niekorzystne. Ale jak tutaj mamy te kilka stopni w nocy, to według mnie zdecydowanie folię warto zamknąć. I ja osobiście praktycznie zawsze teraz folię zamykam. 5 arbuzów w tunelu foliowym. Tutaj jest już na nie czas. Myślę, że bez żadnych obaw one tutaj będą rosły. Jest 25, 50, 75 metrów. Czyli metr tutaj między. A jaka jest odległość między tymi sadzonkami? To już Wam pokazuję. Tutaj między tą jedną a drugą jest około 90 cm. Więc dało radę zmieścić taki mniejszy tunel 90 tu, a tu co Metr z arbuzami są, tylko że nie mam jak ich pokazać dokładnie, bo tutaj bardzo dużą część zajmują mi rozsady, które schowałem, no bo bardzo zimno. Można powiedzieć arbuzy ładne, a tutaj jeden taki gorszy troszeczkę. Zobaczymy, jak on będzie rósł. Jeszcze w sumie nie ma co pokazywać, bo te arbuzy są dosyć małe no przez chłodne noce. Jednak trzeba stwierdzić, że w tunelu arbuz rośnie zauważalnie dużo lepiej. On został też posadzony troszeczkę wcześniej. Z arbuzami jest tak, że one na początku po posadzeniu rosną tak marnie, muszą się przyzwyczaić jakby do nowych warunków. I no często u mnie tak się właśnie dzieje, że one tak, tak sobie rosną, tak sobie, ale później jak zaczynają rosnąć, to rosną już dosyć szybko. I tutaj w tunelu już widać, że one już zaczynają rosnąć, przynajmniej tam te 4 z 5, bo ten jeden jest taki sobie troszeczkę gorszy. No ale widać, że one sobie zaczynają rosnąć, zaczynają się rozwijać szybko, te pędy myślę, że zarosną ten cały tunel foliowy. Arbuz, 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 arbuz i arbuz, proszę, dziękuję. A obok arbuziątka już się płożą, już zaczynają iść sobie dalej. Zróżnicowanie jest spore, no u mnie arbuzy wyglądają tak, no tutaj jest taki średni. Ten jest też mniej więcej takiej wielkości. Zobaczcie sobie, już coś tam próbuje iść w owocki. Już pierwszy kwiat żeński się pojawił. Mimo tego, że ten krzak jest dosyć mały i zastanawiałem się właśnie, czy usunąć ten pierwszy kwiat żeński, ale myślę, że go chyba już zostawię. A niech se rośnie. Spójrzcie sobie natomiast na tego arbuza, no jest bardzo duży. Spójrzcie, o tutaj idzie pęd, tutaj idzie pęd. Nie koryguję w żadnym stopniu tych pędów, niech one sobie idą tam, gdzie chcą. Proszę sobie tu spójrzcie, to jest kwiat męski. Kwiat męski, który nie ma zalążka owocu, natomiast to już jest kwiat żeński, który ten zalążek ma. I zobaczymy, czy ten arbuz będzie rósł. No ja staram się zapylać ręcznie, w tym roku jednak jeszcze tego nie robiłem, więc trzeba to robić, bo pod osłonami jest z tym różnie. Często ten arbuz się nie zapyli, nie przyleci nic i nie przeleci na kwiat męski, na kwiat żeński, bo żeby zapylić ten kwiat żeński, trzeba wziąć ten kwiat męski, urwać go, usunąć te kwiatki, tutaj to. Spójrzcie sobie, ile tu jest tego pyłku. Tym kwiatem męskim posmarować po żeńskim. No tutaj chyba nie ma żeńskiego otwartego, No może jutro już jakiś otwarty będzie. Akurat zmarnowałem kwiat męski, ale to trudno, będą inne tutaj bez obaw. Tak to wygląda z dalszej perspektywy. I pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, 5 arbuzów w tunelu i nic więcej tutaj nie ma. To się tak będzie położyło, że zajmie mi cały ten tunel, a przynajmniej na to liczę. Jest bardzo dobrą informacją. Niech to sobie rośnie, niech zagęści się całkowicie. A obok mamy arbuzy. Arbuzy, które naprawdę bardzo ładnie rosną. Naprawdę, no tak mi się zdaje, że dosyć ładnie rosną. Oczywiście mogłoby być więcej teraz plonów takich wielkich, aczkolwiek spójrzcie sobie, tutaj mamy już taki między innymi arbuz. Tutaj jest taki największy w tej chwili arbuz. No nie jest jakiś bardzo duży, aczkolwiek no część tutaj jest już zapylonych, o takich mniejszych. Jest jeszcze kilka takich już troszeczkę większych. Oceniam, nie wiem, że mam 6 sztuk, 7 sztuk na ten tunel w tej chwili, ale teraz to wszystko ładnie kwitnie, więc tego będzie dużo więcej. No może nie aż tak dużo więcej, ale naprawdę będzie tego więcej. Zapylane są teraz no prawie że dziennie nowe arbuzy. Różnie to bywa, może krzak odrzucić. O, tutaj macie, o, zobaczcie sobie, czekajcie, czekajcie. Tutaj, o, jest już taki, już jest po kwiatku i on, mam nadzieję, że będzie rósł, bo został zapylony. A tutaj jest nowy. I tutaj ładnie macie pokazany kwiat żeński, który pod kwiatkiem ma zalążek arbuza. A tutaj jest kwiat męski. Tego wam urwę. Kwiat męski, pod kwiatkiem tego zalążka nie ma. O, sam pręcik. I spójrzcie sobie, ile tutaj jest tego pyłku, smakowitego pyłku, lecz nie zawsze znajdzie się tutaj jakaś pszczółka pod folią, więc najlepiej robić to samemu, czyli biorę i troszeczkę tam tego pyłku nanoszę. Mam nadzieję, że to ładnie widać, jak to się robi bardziej żółte. No i tak troszkę i myślę, że to wystarczy, żeby ten arbuz został zapylony i żeby rósł. Czasami się zdarza, że krzak odrzuci owoc, jednak myślę, że będzie tutaj wszystko ok. Tutaj mamy następny kwiat żeński, a tutaj jak było dobrze, tak coś mi zjadło ten arbuzek, czyli szkoda, bo by było fajnie, już zaczął rosnąć, już fajnie, ale niestety po arbuzie. Ten na przykład nie został zapylony, no albo nie zapyliliśmy go sami, albo krzak odrzucił, już nie wiem. O, tam mamy następnego, no troszkę tego jest, pewnie jeszcze tam niektóre bym znalazł mniej więcej takie, czy tam troszkę mniejsze. Na ten moment największy ten owoc to jest właśnie tamten. Arbuzy, a tutaj największy! Już jest coraz więcej. Iwona naliczyła wczoraj, jak zapylała chyba kilkanaście sztuk. Takich mniejszych, większych, ten. Aby wzmocnić krzaki arbuza, dostały one nawóz dolistny. Jestem bardzo podekscytowany, że mogę Wam to pokazać, bo do pokazania jest dużo. Do pokazania są bardzo dobre rezultaty. Jest naprawdę ładnie. W szczególności właśnie pod folią, w której teraz się znajduję i już Wam pokazuję, o co mi chodzi. Chodzi mi o tego arbuza. A dobra, nie chodzi mi o tego arbuza, chociaż on jest tego częścią. Częścią wielkiej arbuzowej rodzinki. Tutaj następny arbuz, ten już jest większy. Tutaj następny, ten już jest naprawdę fajny. Już za niedługo będzie gotowy do zbioru. I tutaj po lewej stronie mamy następnego arbuza. Pewnie przeoczę, bo Iwonka jak tutaj zapylała, zauważyła już kilkanaście sztuk. Jedne są mniejsze, drugie właśnie już takie większe. Ten tutaj wisi, jakoś ten pęd wszedł sobie do góry i ten arbuz wisi. I tutaj mamy obok tego, który jest duży, następnego i następnego. Jak teraz sobie zauważyłem. Mówię, tutaj by trzeba było sobie tak spojrzeć, popatrzeć, co tutaj jeszcze jest. Tego już chyba pokazywałem. Tam jest bardzo ładny widok dalej. Pokażemy to z wielką przyjemnością. Tu mi się ten widok bardzo podoba. Czekajcie. Tutaj, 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 tutaj. O, jeden arbuz i obok drugi. Z bliska sobie tutaj zobaczcie. Bardzo ładnie. Bardzo mi się to podoba, więc już coś w tym tunelu fajnego widać. O, tutaj następny. Mam nadzieję, że zapylony ręcznie, ale mam nadzieję, że po prostu ten krzak nie odrzuci. O, tutaj kiepski. No, koniec. Ale tutaj już taki dobry. Arbuz jest rośliną żarłoczną. Arbuz dostaje wodę bardzo często, szczególnie w tym okresie, gdzie no jest bardzo ciepło. Więc tutaj woda jest praktycznie codziennie. Nie są to ilości bardzo duże, bo według mnie lepiej jest dawać często, a mniejsze ilości wody niż rzadko, a bardzo dużą ilość. W szczególności jeśli była susza, Tutaj, abyśmy podlali dużą ilością wody, to ten arbuz mógłby pęknąć. Lepiej podlewać częściej, a mniejszą ilością wody niż rzadko, a ilością dużą. Więc ja tutaj podlewam mniej więcej konewka 10 litrów na całą tą moją grządkę. Raz na dzień, raz na 2 dni, coś mniej więcej tak to wygląda. Wczoraj arbuz dostał nawóz, którym podlałem cały krzak, podlałem go z konewki. Ja czasem robię sobie tak, że właśnie rozpuszczam i stosuję jakby nawożenie dolistne, ale nie z opryskiwacza, tylko sobie tak siu, siu, z koneweczki, sitko o małych oczkach i to fajnie, fajnie mi tutaj daje efekt. Tak gorąco, że hej, a tutaj wisi jeden arbuz i następny tutaj, tutaj, tutaj. O, tak pokażę, tak pokażę. Tego jest dużo więcej. Tam jest dosyć sporo. No, kilka, nie dosyć sporo, ale kilka. Jaki arbuz, jak on fajnie wygląda, już bym chciał go zjeść. Ale czy on już jest gotowy do zbioru? Czekajcie. Słychać w miarę głuchy odgłos. Czy to znak, że jest gotowy do zbioru? No, nie wiem. Są różne sposoby, żeby sprawdzić, kiedy arbuz jest gotowy do zbioru. No, różnie jest ze sprawdzalnością tych sposobów. Jednak no, ten głuchy odgłos jest jednym ze sposobów, które można mniej więcej rozpoznać, że ten arbuz jest do zbioru. On jeszcze nie jest aż tak głuchy, on później będzie tak dudnił. No, ale zobaczcie sobie tutaj. Chodźmy troszeczkę bliżej. Tutaj jest ten owoc, tutaj jest ten arbuzek. On wychodzi stąd. I tutaj przy tym jest wąs czepny. Ja już to mówię co roku, ale czemu by tego co roku raz nie powtarzać. Tutaj mamy ten wąs czepny. I on tutaj jest ważny. Teraz ten wąs czepny jest taki no, zielonkawy, żółty, więc on jeszcze nie jest taki poniszczony. On musi być brązowy. Wtedy to będzie znak, że arbuz już jest gotowy do zbioru, albo że za niedługo będzie w ciągu tych kilku dni. Więc teraz jeszcze pozostało trochę do zbioru. I w przypadku innych arbuzów jeszcze nie patrzę, bo wiem, że ten arbuz był pierwszy. Owszem, są różne arbuzy, różne odmiany o różnych wielkościach owocu, jednak tym bym się tak nie sugerował, bo może być taki mniejszy, może już być gotowy do zbioru, mimo tego, że nie wiem, rośnie taki do 3-4 kg, a ma Półtora. I on będzie i tak gotowy do zbioru. Też warto sobie popatrzeć na to mniej więcej, ile dana odmiana arbuza ma od zapylenia do zbioru, bo takie informacje też są zwykle umieszczane. Przykładowo, że mniej więcej od zapylenia do zbioru, do dojrzałości mija 40 dni. No i to sobie można tak patrzeć. Tutaj mamy ten, ale on jeszcze jest ok. On tutaj jeszcze nie jest na pewno do zbioru. Jest troszeczkę mniejszy ten owoc, on został też później zapylony i nie jest jeszcze do zbioru. Także ja w dniu dzisiejszym sobie jeszcze nie pojem, jednak liczę na to, że już, nie wiem, za 2 tygodnie już pierwsze jakieś tam zbiory arbuza będą.
Mam 5 krzaków i można sobie tutaj zobaczyć między innymi taki arbuz. Może nie powinienem go podnosić, ale trudno. Całe pole arbuzowe ma oczywiście więcej owoców, co możecie sobie teraz zobaczyć. I nawet na tym polu jest arbuz, który wisi na siatce.
No a co się dzieje, jak właściciela nie ma? Ślimaczki. Ślimaczki atakują. Mam smaki. Bardzo mam ochotę teraz na arbuza, więc sobie go dzisiaj zbiorę. I czy ten arbuz jest już gotowy do zbioru? Prawdopodobnie tak. Tutaj mamy podłączonego tego arbuza do pędu, a od pędu mamy wąs czepny. Wąs czepny jest już uschnięty i ja go sobie dzisiaj zbiorę. Jeszcze jak go tak wiecie, bo czasami jest tak, że jak go się tak mocno się go tak tutaj przyłoży, to on tak lekko chrupnie, mi tak leciutko chrupnął. Myślę, że już jest dojrzały, więc przechodzimy do zbioru. No ale w sumie zanim zbiorę ten arbuz, to pokażę moje poletko arbuzowe, które już nie wygląda za ciekawie. Mógłbym te gorsze liście pousuwać, jednak no, te pole już nie jest idealne, no ale trudno. A zbieram sobie tego. I już za niedługo będzie też ten do zbioru. Sam moment zbioru jakiś spektakularny nie jest, po prostu mam sekator i go odetnę od tego krzoczka. I zobaczcie sobie, jak on tutaj wygląda. Próbuję go sobie wziąć na rękę. O, jest. No, parę kilo waży. Jest dosyć ciężki. Tak wygląda od spodu. Jest to normalne, że od spodu jest jaśniejsze. No a tutaj jest takie. Piękny arbuz Janosik wygląda bardzo smakowicie. Pole arbuzowe nie wygląda najlepiej. Zaczęły rosnąć chwasty, ale tu najbardziej chodzi właśnie o te liście. O, arbuzek sobie wisi. Jednak ja sobie zbiorę jedną sztukę. Mam smaka na tego. Czekajcie, ła. No, Ze 4-5 kilo ma. Tadam, tadam, tadam. W tunelu zostały mi tylko takie 4 arbuziki. No już są one dojrzałe, a przynajmniej tak mi się wydaje, więc mogę je bez problemu zebrać. Tutaj są jeden, tutaj są dwa, tam jeszcze z tyłu jest trzeci. Będzie na filmie. Uprawa arbuza poszła mi dosyć dobrze, jestem zadowolony właśnie jeśli chodzi o uprawę pod osłonami, natomiast na zewnątrz no troszkę gorzej poszło. Dlaczego kończę uprawę? Dlatego, że prawdopodobnie już wszystkie te arbuzy, które mam na krzaku, są dojrzałe. Jest tutaj jeszcze niby nie. I to będzie też ciekawe, bo ciekawie będzie zobaczyć, czy ten arbuz jest już dojrzały, mimo tego, że ten wąs czepny jest jeszcze taki świeży, i czy ten arbuz jest dojrzały, mimo tego właśnie, że są obok i tak dalej. Więc to będzie też ciekawe. Spodziewałem się, że ten już jest też dojrzały, ale to będzie właśnie ciekawe, żeby sobie go otworzyć. Dobra, to jest ten jeden i on powinien być dojrzały. Ohoho, jak popękł. Proszę Państwa. O, to jest arbuz Janosik. Zobaczcie, jest dojrzały, jest super. Jest dobrze. Ale jeszcze skosztuję, żeby nie było. Pysznie. Teraz ten drugi. O, czekajcie. O. Tak. I otwieramy. On powinien być jeszcze nie do końca dojrzały. Czy będzie dojrzały? Jestem bardzo ciekawy. A? Dojrzały. No to powiem Wam, że jestem zaskoczony. Jest pyszny, więc tutaj widać, że wiecie, te sposoby nie do końca są takie idealne, bo ten ogonek nie był jeszcze, tutaj ogonek jeszcze nie był do końca suchy, co świadczyło, że ten arbuz nie jest jeszcze do końca dojrzały. Ilość dni wskazywała na to, że on już jest dojrzały. Jednak, no, powiem Wam, że jestem troszeczkę zaskoczony, ale fajnie, że takie coś mogę też Wam pokazać. Więc tutaj arbuz Janosik, bardzo dobre w smaku. To żeby nie było, otworzymy sobie jeszcze jednego. No nie będę też wszystkich otwierał, no bo tego nie zjem, a po co ma się to zmarnować, ale otworzymy sobie tego. Zobaczcie sobie, tu już jest ten, powinno być wszystko ok. Powinien być dojrzały, wszystko na to wskazuje, wszystkie znaki. Więc o, szczelił. <laughs> Patrzcie. No pięknie. Mniam, mniam. Czekajcie. Skosztujemy. Ojej. Niesamowity smak własnego arbuza. Jak ja to lubię. Zaraz oczywiście te arbuzy stąd wezmę, ale chciałem wam właśnie to pokazywać wprost z krzaka. Ja się tak delektuję. Zachęcam was wszystkich do tego, żeby takie arbuzy uprawiać, bo da się w Polsce. I niekoniecznie trzeba pod folią. Pod folią mi lepiej wyszło, ale na zewnątrz też wychodzi. Zachęcam was bardzo do uprawy arbuza. Niekoniecznie musi być taki żółty w środku, typu właśnie Janosik, ale może być też na przykład Rosario. Akurat tutaj otworzyłem Janosika, wydaje mi się, że te dwa to są Rosario właśnie. No ale już wcześniej też mieliście pokazane, jak to w środku wygląda, no zwykły arbuz. Zachęcam Was bardzo do uprawy, bo to przynosi dużą radość, dużą satysfakcję. Pięknie teraz te arbuzy mi tutaj pachną, ja to czuję nawet z wysokości właśnie 1,80 m, bo tyle mam. Więc bardzo, znaczy w sumie mam 1,84 m, ale to nie jest ważne. Bardzo Wam dziękuję, bardzo Wam polecam uprawę arbuza i niekoniecznie musi być to pod folią, tak jak tutaj teraz widać. Możecie mieć bez osłon, możecie mieć po podporach, możecie mieć nawet w doniczce. Więc pozdrawiam bardzo serdecznie. Zachęcam do zakupu mojej książki Infouprawa jak uprawiać warzywa, w której też jest właśnie o uprawie arbuza. Dosyć tam jest fajnie to napisane. Zachęcam też do oceny tego filmiku i oczywiście subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam.